Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś piąty odcinek na temat treningu wyobrażeniowego. Możesz się zdziwić, dlaczego aż tyle? Przecież mógłby być jeden długi odcinek i temat załatwiony. Ale właśnie, to jest trening, to jest praca, to jest ćwiczenie i nie chcę na jeden raz naładować Cię tymi ćwiczeniami, a właściwie przeładować. Wolałam, żebyś to podzielił sobie na kroki i oczywiście te ćwiczenia, które są proponowane przeze mnie, to nie są wszystkie możliwe i to ma na celu dać Ci pewne właśnie wyobrażenie na temat, jak możesz ćwiczyć swoją wyobraźnię sam, bo przy treningu wyobrażeniowym, wizualizacji może też ktoś Ci towarzyszyć. Może towarzyszyć Ci osoba, która w pewien sposób Cię poprowadzi, która ma w tym doświadczenie i wie, jakich słów używać, na co Cię ukierunkować. I dzisiejszy odcinek będzie o tym, o kolejnym ćwiczeniu. Oczywiście. I w tym ćwiczeniu, tak jak w życiu, wielokrotnie zdarzają się sytuacje, które Cię zaskakują, w których nie wiesz, co zrobić i dopiero po jakimś czasie przychodzi Ci taka myśl, że gdyby jeszcze raz Ci się to przytrafiło, no to byś zrobił to, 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 to. I jesteś bardziej świadomy tego, co możesz zdziałać, co możesz zrobić. Albo zaraz po danej sytuacji powiedziałeś coś komuś, a potem uważasz, że powinieneś powiedzieć zupełnie coś innego, że jakbyś coś jeszcze dodał, to ty byś się z tym lepiej czuł. Więc po fakcie pojawiają ci się takie myśli, że coś mogłeś zrobić inaczej, zrobić więcej. Więc w tym dzisiejszym ćwiczeniu chcę, żebyś sobie wyobraził nawet taką bardzo abstrakcyjną sytuację, albo wręcz im bardziej abstrakcyjna sytuacja, która może ci się przytrafić w życiu, żebyś sobie wyobraził taką sytuację i zobaczył, jak ty na nią reagujesz. Co mówisz, jak się zachowujesz, jak wyglądasz, jak oddychasz, co cię otacza, jacy ludzie cię otaczają w tej sytuacji. Więc pierwsze zadanie to jest w ogóle stworzyć sobie taką sytuację wręcz niemożliwą, która się zadzieje w twoim życiu, ale w dalszej kolejności skupienie się na tym, jak ty reagujesz na tę sytuację, jak się czujesz w tej sytuacji. To też zależy od tego, czy wyobraziłeś sobie sytuację komfortową, czy niekomfortową, czy dobrze się czujesz w tej sytuacji, czy nie, więc też obserwuj swoje uczucia, odczucia, swoje reakcje, bo to w treningu wyobrażeniowym jest równie ważne. Nie tylko samo ukierunkowanie się na myślenie o danej sytuacji, widzenie tych obrazów, ale też skupianie się na swoich odczuciach, swoich emocjach. Też warto się skupić na tym, na reakcjach płynących z twojego ciała, jak jest twój oddech, czy masz przyspieszone tętno. To wszystko razem tworzy dla Twojego umysłu obraz sytuacji bardzo rzeczywistej. Więc wyobraź sobie taką najbardziej niemożliwą sytuację i poobserwuj siebie. Poobserwuj siebie w tej sytuacji i poobserwuj swoje reakcje, zachowania, to co mówisz. I być może w następnej sytuacji trudnej będzie ci łatwiej na nią zareagować albo zareagować tak, jakbyś rzeczywiście tego chciał. Więc zabiorę się do ćwiczenia i będzie jeszcze jeden odcinek z treningu wyobrażeniowego. Już obiecuję, że ostatni, chociaż mam nadzieję, że te dotychczasowe ćwiczenia są dla Ciebie przydatne i ciekawe. Cześć!